Siemka, witam wszystkich w kolejnym filmie na kanale. Kilka dni temu na kanale Majestic na Twitterze pojawił się opis fabuły do Avengers Doomsday. No i zanim go wam pokażę, to chciałbym, żebyście pamiętali, że to jest plotka. Traktujcie to jako bardziej ciekawostkę. Ma to sens, dlatego przedstawię to wam, ale wiecie, pewnie połowa z tego kompletnie się nie wydarzy. Tak więc no po prostu przejrzyjmy sobie, jak potencjalnie może wyglądać, czy mogłaby wyglądać fabuła Avengers Doomsday. I tego typu informacje będą się teraz pojawiały coraz częściej. Dlatego jeżeli chcesz odsiać te prawdziwe od tych mniej prawdziwych i od tych kompletnie fałszywych, no to zostaw suba z dzwoneczkiem, aby tego nie ominąć, a my przechodzimy do tego opisu. Cały opis podzielony jest na 11 części, takich 11 segmentów filmu. No i w pierwszym Steve Rogers, cofając się w czasie i pozostawiając w przeszłości, zapoczątkowuje serię inkruzji w multiversum. Czyli chodzi o to, że to Steve Rogers zapoczątkował rozpad multiversum, oddając kamienie nieskończoności na swoje miejsce. Czyli coś, co widzieliśmy w Avengers Endgame. Doom, grany przez Roberta Downeya Jr., jest jedną z ofiar inkruzji spowodowanych przez Steve'a. Rodzina Dooma oraz jego wszechświat giną. Początek sceny otwierającej ukazany jest z perspektywy uniwersum Spidermana granego przez Tobeya Maguire'a. Inkursja uderza w jego ziemię i w chwili, gdy wszystko ma zostać zniszczone, otwiera się portal, który go wciąga. Od jakiegoś czasu istnieją plotki, że Dr Doom będzie szukał Steve'a Rogersa, aby się zemścić, że cały film ma być poświęcony tej personalnej wendecie za stratę rodziny, bo według doktora Dooma bezpośrednio albo pośrednio Steve Rogers jest odpowiedzialny za właśnie śmierć rodziny Dooma, no i teraz będzie chciał pewnie zrobić to samo. Jeżeli chodzi o Tobeya Maguire'a, no to tutaj uważam, że to może być no, troszeczkę gdzieś tutaj nawymyślane. Uważam, że Tobey Maguire pojawi się w Avengers, ale raczej w Secret Wars. Czy w Doomsday? Być może jako małe cameo. Chyba że ta scena właśnie będzie takim wstępem do Secret Wars, czyli ten portal go wciągnie i już się więcej po prostu nie pojawi. I się okaże, że ten portal zabrał go do Battle World, czy na Battle World, czyli taką planetę, takie miejsce stworzone przez właśnie doktora Dooma. Następnie widzimy doktora Dooma wychodzącego na korytarz zaraz po zdziesiątkowaniu Rady Doomów. Thor jest pierwszym bohaterem MCU, który wyczuwa, że multiversum się rozpada. Prawdopodobnie bracia Russo będą chcieli nam pokazać siłę doktora Dooma i tutaj wchodzi na scenę Rada Kangów. Właśnie wydaje mi się, że tutaj nie będzie miała miejsce jakby Rada Doomów, tylko Rada Kangów. To, co widzieliśmy już w MCU, no i będzie to takie ładne pożegnanie <laughs> Jonathana Majorsa.
Doktor Doom, ten nasz, powiedzmy Doktor Doom, ten główny Doktor Doom będzie chciał zniszczyć wszystkich powiązanych z tą inkursją bohaterów i wrogów, no i właśnie pokażą, że on jakby się nie pierdzieli, no i zabije całą tam radę Kangów. Aczkolwiek jest jeszcze taka plotka, że właśnie ma pojawić się mnóstwo różnych Doomów, w tym jedna osoba, jedna wersja ma być kobietą. Także być może ta Rada Doomów będzie grała tutaj jakąś rolę i to tylko taką, żeby pokazać właśnie to samo, co przed chwilą powiedziałem, czyli siłę doktora Dooma, RDJ-a. Doom wraz z Fantastyczną Czwórką trafia do MCU. Doom odkrywa, że w MCU istniał bohater wyglądający dokładnie tak jak on, więc wykorzystuje to, aby manipulować wszystkimi. Udaje się na górę Wundagore, gdzie Wanda poświęciła swoje życie. Franklin, używając swoich mocy, wskrzesza Wandę. Tam Doom manipuluje nią, obiecując, że połączy się ze swoimi dziećmi na Battle World. No i tutaj mamy rozwiązanie tej zagadki, dlaczego Doktor Doom wygląda tak jak Tony Stark. I to miałoby w sumie, kurczę, sens. Ja ten opis czytam z wami pierwszy raz i ja bym coś takiego w sumie kupił. I dzięki temu i Wanda powróci, i dzięki temu wyjaśnią, dlaczego Doktor Doom wygląda jak Tony Stark. I być może będą z tego zabawne sceny, albo jakieś takie, wiecie, no bardziej dramatyczne, nacechowane taką dramaturgią, jak na przykład Spider-Man zobaczy Doktora Dooma, ale to brzmi ciekawie. W tym momencie pozostały już tylko trzy światy, trzy ziemie: 828, 616 oraz 10005, czyli ta, którą widzieliśmy w Multiverse of Madness, ta nasza oraz ta X-Menów, czy Wolverina i Deadpoola. Doom przekonuje bohaterów MCU, aby pozwolili mu udać się na ziemię Foxa, czyli 10005, i negocjować z tamtejszymi bohaterami, czyli X-Menami. Trafia tam i spotyka X-Menów. Doktor Doom wysyła Doomboty do ataku na rezydencję X-Menów. Następnie udaje, że zostały one wysłane na ziemię MCU, aby ich zniszczyć, manipulując X-Menami i przekonując ich, że zbliżająca się ziemia MCU planuje unicestwić ich świat. Według zdjęć z planu filmowego wiemy, że przynajmniej część filmu będzie działa się przed siedzibą, przed szkołą Xaviera. Będą tam prawdopodobnie właśnie jakieś Sentinele, coś takiego, także mogą to być Doomboty według najnowszych plotek i co ciekawe potwierdza to w sumie plakat do Doomsday. Doktor Doom będzie mógł kontrolować technologię, czytaj Sentinele albo jakieś Doomboty za pomocą run. No i na plakacie do Doomsday są takie runy, także no coś w tym jest.
Magneto podejrzewa Dooma i atakuje go, co prowadzi do walki pomiędzy Doomem a Magneto. Profesor X powstrzymuje obu, ponieważ wierzy Doomowi. Aby zdobyć zaufanie Magneto, Doom obiecuje mu Krakoa na swoim Battle World. Wersję Wandy z uniwersum Foxa zagra Elizabeth Olsen, a Quicksilvera Evan Peters. Shuri wykrywa unikalny sygnał energetyczny pochodzący z ziemi Foxa. Kapitan Marvel dochodzi do wniosku, że sygnał ten należy do Moniki Rambeau, która utknęła na ziemi Fox. Bohaterowie MCU uznają to za potwierdzenie, że Fox planuje coś niebezpiecznego i być może wykorzystuje Monikę jako kartę przetargową. Avengersi Sama oraz część Fantastycznej Czwórki, czyli Reed i Sue, planują udać się na ziemię Foxa, uratować Monikę i sprowadzić ją z powrotem do MCU. Reszta zostaje w MCU, czyli Ziemi 616, na wypadek inwazji. No i powiem wam, że to też ma sens. Trochę takie wątki poboczne się nam tutaj szykują i rozwijają, no ale pewnie ten film będzie trwał z dobre 3 godziny, także no trzeba zapełnić jakoś ten tak zwany runtime. Jak na razie brzmi to logicznie i sensownie. Kilka rzeczy bym zmienił, ale jak na razie jest ok. Dochodzi do konfliktu między Avengersami Sama Wilsona i Thunderbolts, czyli nowymi Avengers. Bucky Barnes twierdzi, że ratowanie Moniki nic nie da. Bohaterowie powinni zostać i chronić wyłącznie swoją planetę, a w razie potrzeby zniszczyć inną ziemię. Sam się z tym nie zgadza i podkreśla, że podejdą do sytuacji jak najbardziej pokojowo oraz że uratują Monikę. Avengersi Sama, Reed i Sue wyruszają na ziemię Fox. I tu mi coś nie gra, bo raczej uważam, że Bucky Barnes by się tak nie zachował. Być może na początku jako zimowy żołnierz tak, ale nie teraz, nie jako Congressman Barnes, nie jako członek nowych Avengers. Wydaje mi się, że on właśnie nie handluje życiem i będzie chciał uratować każdego. Nie będzie tak, że ej, dobra, w dupie to, ratujemy siebie, a innych zostawiamy. Wydaje mi się, że tak nie będzie i ta część akurat jest wymyślona i to tak na poczekaniu. Avengersi Sama, Reed i Sue trafiają na ziemię Foxa i wdają się w walkę z X-Menami. Dochodzi do pojedynku między Sentrym a Profesorem X. No i Profesor X wygrywa. W trakcie chaosu Doom kradnie Cerebro i używając Franklina ucieka. Następnie na ziemię Foxa przybywa reszta Fantastycznej Czwórki, przerywa walkę między X-Menami, Avengersami i Fantastyczną Czwórką oraz wyjaśnia, że Doom manipulował wszystkimi. Tymczasem Doom używa mocy Franklina, aby wzmocnić Cerebro i wykorzystuje je do zlokalizowania Lokiego. Odkrywa, że Loki znajduje się na krańcu czasu. Wydaje mi się, że będzie taka walka, to jest dosyć logiczne, że każdy walczy z każdym, bo będą skonfudowani, nie będą wiedzieli, kim są X-Meni, a X-Meni nie będą wiedzieli, kim są Avengers, tak więc naturalnie będą do siebie nastawieni wrogo, ale ostatecznie, żeby nie pokazać, że jedna drużyna jest lepsza od drugiej, przerwą tą walkę i dojdą do wniosku, że właśnie Doom jest tym wielkim złem. I ja o tym mówiłem już wiele miesięcy temu i to jest takie logiczne i naturalne, że do czegoś takiego dojdzie.
No i tutaj Doom odkrywa miejsce, gdzie znajduje się Loki. Wydaje mi się, że Loki będzie taką kluczową częścią tego filmu, tego planu doktora Dooma, bo Loki kontroluje czas i historię. Wydaje mi się, że Doom szuka Lokiego, aby cofnął jakby wszystkie wydarzenia, aby do tej inkursji po prostu nie doszło. Nie po to, żeby zniszczyć wszystko, tylko właśnie, żeby cofnąć czas i on wtedy będzie sobie żył długo i szczęśliwie ze swoją rodziną, a każdy będzie sobie żył, wiecie, w różnych swoich światach ze swoimi tam długo i szczęśliwie. Takie mało dramatyczne zakończenie, ale jest to pierwsza część jakby, no nie? No bo później się rozwinie to na Secret Wars. Na ziemi Foxa Thor uświadamia sobie, że Doom poluje na Lokiego. Zdesperowany używa Bifrostu, aby przemierzać multiversum w poszukiwaniu brata. W tym czasie Loki opuszcza swój tron i odwiedza Steve'a na jego farmie. Loki mówi mu, że bohaterowie potrzebują go teraz bardziej niż kiedykolwiek. Po dłuższej chwili ciszy Steve decyduje się dołączyć do sojuszników. No, <laughs> tu jakoś tego nie widzę, żeby Loki specjalnie fatygował się po Steve'a. Wydaje mi się, że tu będzie jakoś inaczej to rozegrane. No ale <laughs> Steve wraca. No to jest cios poniżej pasa, moim zdaniem to jest granie na nostalgii. I to jest nie no, to jest słabe. To jest po prostu słabe. Mimo że jaram się tym pomysłem, to uważam, że mogliby wymyślić coś po prostu świeżego i oryginalnego, a nie znowu bazować na tym naszym Big Trio, czyli RDJ, Chris Evans i Chris Hemsworth. Doom dociera do TVA i doszczętnie niszczy. Doom dociera do TVA i całkowicie niszczy to miejsce, dokonując masakry wszystkich jej pracowników. Staje tam do walki z multiwersalnymi Avengersami zwerbowanymi przez TVA, czyli Deadpool, Gambit, Wolverine, X-23, Spider-Man i tak dalej. Widzicie listę na ekranie. No i pokonuje ich. Avengersi, Fantastyczna Czwórka i X-Meni przybywają na koniec czasu, czyli w miejsce, w którym siedzi Loki, czy siedział Loki. Thor ponownie spotyka Lokiego, a bohaterowie MCU spotykają się ze Steve'em Rogersem. Wkrótce potem pojawia się także Dr. Doom, Magneto i Wanda. Dochodzi do ostatecznej bitwy pomiędzy Doomem a Avengersami, Fantastyczną Czwórką i X-Menami. Następnie walka pomiędzy Doomem a Sentrym, w której Sentry uwalnia Voida. W tej sekwencji widzimy Dooma w tym miejscu, do którego zaprowadza nas Void i po raz pierwszy poznajemy jego przeszłość, czyli prawdopodobnie śmierć jego rodziny. Doom odnajduje Voida w jednym z pomieszczeń, absorbuje jego moc i zabija go. Dochodzi do mentalnej walki pomiędzy Doomem a profesorem X. Doom zabija Xaviera. No, powiem wam, że to mogłoby się wydarzyć. W komiksach Doom kradł moce Beyonderów, a w MCU może ukraść moce kogoś innego, na przykład Sentrego, albo Voida, albo jednego i drugiego i kilku jeszcze innych. Tymczasem w MCU trwa ogromna bitwa pomiędzy pozostałymi bohaterami a drużyną złoczyńców z Ziemi 828, zwaną jako Cabal, czyli Superior Iron Man, Kapitan Hydra, Maestro Hulk i King Thanos. Następnie Doom i Steve stają naprzeciw siebie. Steve zamiast Mjolnira podnosi Stormbreakera i walczy nim z Doomem. W tym samym czasie Jean Grey i Wanda walczą ze sobą, a Wanda zabija Jean Grey. Przed śmiercią Jean przekazuje moc Feniksa Wolverinowi. No powiem wam, że okej, walka Steve'a i Dooma jako tako na pewno się wydarzy, to walka i śmierć Jean Grey na pewno nie będzie miała miejsca. Nie ma opcji, najmniejszej, zero szans, jest to wymyślone i to jest głupie, po prostu głupie, bo <laughs> wiadomo, że oni tego nie zrobią. Nie wprowadzą jednej z najważniejszych postaci z X-Menów, czyli Jean Grey, żeby ją zaraz uśmiercić. Doom pokonuje wszystkich i zabija Thora na oczach Lokiego. Następnie dochodzi do konfrontacji doktora Strange'a z Doomem. Doktor Strange dostrzega powagę sytuacji, uznaje, że nie ma innego wyjścia i zdradza bohaterów, dołączając do Dooma. Doom zasiada na tronie i ekran gaśnie. Wszyscy budzą się w miejscu przypominającym średniowieczny świat i zachowują się inaczej. Znajdują się na Battle World. To jest okej, to znaczy kupiłbym to. Prawdopodobnie planem doktora Strange'a byłoby to, co widział w Endgame, czyli że wiecie, oddanie kamienia czasu Thanosowi jako jedno z tam 14 milionów wyjść, w którym wygrywają. Prawdopodobnie zabieg tutaj będzie ten sam, czyli musi dołączyć do doktora Dooma, aby Doom mu zaufał i wtedy zdradzi go czy zniszczy go od środka. Byłoby to dosyć słabe, dosyć płytkie, ale myślę, że coś takiego jest jakby fabularnie sensowne. No i mamy jeszcze tutaj takich kilka szczegółów dotyczących pochodzenia Dooma. Doom grany przez RDJ'a pochodzi z uniwersum z osi czasu XXI wieku, gdzie był mężem Sue Von Doom i miał dzieci Franklina i Valerię. Był monarchą Latverii. Z XXI wieku, o ile dobrze pamiętam w komiksach, pochodził właśnie Iron Lad. Doom odkrył istnienie multiversum i zaczął wchodzić w interakcję z innymi wariantami Dooma, co doprowadziło do wojny multiwersalnej. Uzbroił Aliotha, aby położyć jej kres. W odpowiedzi inne warianty Dooma stworzyły Radę Doomów. Inkursje spowodowane tym, że Steve Rogers z MCU pozostał w przeszłości, zniszczyły wszechświat Dooma oraz jego rodzinę. No powiem tak, te dodatkowe informacje brzmią tak trochę z dupy, trochę z czapy, trochę nawet zabawnie i raczej bym w nie nie wierzył, tak jak zresztą we wszystko, co dzisiaj usłyszeliście, bo tak jak powiedziałem na wstępie, są to plotki, ktoś sobie napisał ten tą fabułę, bazując na plotkach innych. Także wiecie, na pewno coś tutaj się wydarzy z tego opisu. Myślę, że tak jakieś 30% ma szansę się wydarzyć, ale traktujcie to jako ciekawostkę. Wesołych świąt. No, chyba że oglądacie to po świętach, no to szczęśliwego nowego roku. No, chyba że oglądacie to w 2026, także spokojnego dnia. Nara.
Fajnie, że jeszcze tu jesteś. Podziękowania dla tych super gagatków. Tutaj masz najnowszy film do obejrzenia, tutaj masz ten specjalnie dla ciebie. No i co, do zobaczenia w następnym materiale.